Jeżeli myślicie, że Kleopatra była najbardziej upartą i wpływową kobietą starożytnego Egiptu, to jesteście po prostu w błędzie. Oczywiście jest ona najbardziej znana, natomiast ziemia egipska wydała więcej dumnych, mądrych i wpływowych kobiet. Ja bym chciał kilka takich przedstawić. Tutaj na zdjęciu widzicie Neferu Sobek. Jest to pierwsza kobieta na tronie Egiptu. Tron Egiptu przypadał tradycyjnie mężczyznom, jednak czasem także kobiety dochodziły tu do władzy. Neferu Sobek, królowa z końca XII dynastii, była córką Amenemhata III oraz małżonką, jednocześnie siostrą Amenemhata IV. No i choć nie rządziła zbyt długo, bo niecałe 4 lata, to była ona pierwszą historycznie udokumentowaną królową Egiptu. Jej imię jako faraona potwierdza m.in. papirus z Turynu, graffiti w Semna, oznaczające poziom Nilu w trzecim roku jej panowania oraz przechowywana obecnie w British Museum pieczęć cylindryczna z jej tytulaturą. Nosiła imiona królewskie, takie jak ukochana Re, córka potężnego, o trwałym wcieleniu, Sobka i piękno Sobka. No i w swojej tytulaturze i wyobrażeniach przedstawiana była często jako kobieta, lecz czasem w jej wizerunku pojawiały się typowo męskie elementy, między innymi w stroju. No do dziś nie wiadomo, jak zmarła oraz gdzie została pochowana i chociaż na jej grobowiec przeznaczono najprawdopodobniej północną piramidę Maskuna, to ciała królowej tam tak naprawdę nie odnaleziono. I no, na przykład kobietą dosyć oryginalną jest niewątpliwie ta postać, a jest nią Hetpet, która była wpływową kapłanką bogini Hator. Hator była jedną z ważniejszych bogiń w starożytnym Egipcie. Jej świątynie i kult należały do najbardziej rozpowszechnionych na terenie całego kraju. Jako jedna z nielicznych posiadała kapłanki, a kobiety w tym zawodzie nie były w starożytnym Egipcie popularne. Nic zatem dziwnego, że jako jedne z nielicznych kobiet odgrywały ważną rolę w życiu społeczeństwa. W lutym 2018 roku ogłoszono odkrycie grobowca Hetpet, tej wpływowej kapłanki bogini Hator, z czasów panowania V dynastii. Odkryty został już w 2017 roku niedaleko Kairu i szacuje się, że w ogóle one zostały wybudowane w około 2400 roku przed naszą erą. W sumie pozycja kapłanki podkreślona została bogatą dekoracją wnętrza grobowca. No i Hetpet przedstawiona została tu podczas polowań i połowów. Na odnalezionych malowidłach można również podziwiać także ludność tańczącą, zajmującą się produkcją wyrobów skórzanych i metalowych, a także małpy, które w tym okresie trzymane były bardzo często jako zwierzęta domowe. To jest też ciekawa mumia.
A to jest po prostu Teje, wielka małżonka króla, a jednocześnie bardzo zręczna dyplomatka. Wielkie kobiety starożytnego Egiptu to także wpływowe kobiety. Jedną z nich właśnie była Teje, czy też Ti, żona faraona Amenhotepa III i matka Amenhotepa IV. Nie pochodziła ona z królewskiej rodziny, a mimo to jako żona faraona na zawsze zapisała się na kartach historii. Była kobietą niezwykle inteligentną, mądrą i posiadała ogromny talent dyplomatyczny. Była tak droga swojemu mężowi, że została dopuszczona do pierwszej sceny politycznej dworu faraońskiego i postawiona nawet ponad królową matkę. Brała udział w ceremoniach religijnych i świeckich. Otrzymała swoją świątynię w Nubii, gdzie czczono jako wcielenie bogini właśnie Hathor. Przedstawiona była jako dopełnienie swojego małżonka, portretowana często jako Sfinks. Urodziła swojemu małżonkowi przynajmniej 6 dzieci, w tym przyszłego władcę Egiptu i religijnego rewolucjonistę, jakim był Amenhotep IV, znany także jako Echnaton. Obdarzona została długim życiem, a nawet po śmierci jej męża nadal wpływała na władzę w Egipcie jako królowa matka i regentka swojego młodego syna. Umarła najprawdopodobniej około 8 roku panowania Echnatona. Po śmierci miała zostać pochowana w sumie w Amarnie, jednak jej ciała nie odnaleziono w żadnym z grobowców w mieście. Uważa się, że jej mumia została odnaleziona w depozycie w grobie Amenhotepa II w Dolinie Królów i obecnie znajduje się w Muzeum Egipskim w Kairze. Na przypisanie tej mumii do królowej Teje wskazało porównanie próbki jej włosów z puklem znalezionym w grobie Tutenchamona, no, gdzie ten pukiel włosów został złożony w takiej miniaturowej trumnie wraz z jej imieniem. No, mumię starszej kobiety, jak ją nazwano, po odkryciu zidentyfikowano jako królową Teję i zidentyfikował ją egipski archeolog Zahi Hawass, przeprowadzając badania DNA. Królowa w chwili śmierci miała pomiędzy 45 a 50 lat i mierzyła około <clears throat> 145 cm wzrostu. Następna postać, no to tą figurkę na pewno znacie, jest to Nefretete, czyli piękna, która nadchodzi i znika w tajemniczych okolicznościach. Nefretete była kuzynką i żoną rewolucjonisty religijnego Amenhotepa IV. Ich małżeństwo z początku zdawało się być szczęśliwym. Królowa przedstawiana była wraz z mężem. Co więcej, po raz pierwszy w sztuce egipskiej ukazane zostały sceny z życia codziennego rodziny królewskiej, co do tej pory było uznawane za taki zbyt osobisty temat. Nefretete urodziła Echnatowi 6 córek, które także możemy podziwiać w ich rodzinnych reliefach. W czasach panowania tej pary zaszła nie tylko rewolucja w religii, ale także w sztuce i stała się ona wręcz do przesady naturalistyczna. Zdawać by się mogło, że <clears throat> sielanka pary królewskiej trwać będzie w nieskończoność. Tym ciekawszym staje się zatem fakt, że w 12 roku panowania Echnatona królowa została zastąpiona w swojej roli pierwszej małżonki przez inną królową Kiję, matkę następcy tronu Tutenchamona. W późniejszym czasie nasza królowa zostaje praktycznie całkowicie znika z kart historii. To, co stało się z Nefretete, zaprząta do dziś głowy wielu badaczy. Jedna z teorii mówi o tym, że królowa zmarła, inna, że zmieniła się jej rola i zaczęła sprawować rządy razem z mężem. Musiałaby dlatego przyjąć nową tytulaturę. No, badacze nie są zgodni co do tej teorii, gdyż imię, jakie się pojawia, czyli Semenechkare, jest wyraźnie imieniem męskim. No jeszcze inna teza sugeruje, że z powodów czy to natury politycznej, czy też rodzinnej, nie wydała się na świat męskiego potomka, który mógł przyjąć władzę. No i tak naprawdę królowa w ogóle wyleciała, nazwijmy to, z łask. Oczywiście jej mumii niestety nigdy nie odnaleziono, prawdopodobnie została pochowana w Amarnie wraz z mężem, jednak po śmierci Echnatona nastąpiła kolejna rewolucja religijna odwracająca wprowadzone przez niego zmiany, a jego wizerunki zaczęto usuwać. No co ciekawe, z wizerunkami naszej królowej obchodzono się dużo łagodniej, co można sugerować, że w rzeczywistości przeżyła ona swojego małżonka i na powrót po jego śmierci zaczęła przywracać starą wiarę. Najbardziej znanym przedstawieniem królowej Nefretete jest jej popiersie, to które tutaj widzicie, znajdujące się obecnie w Muzeum Egipskim w Berlinie, a które zostało odkryte 6 grudnia 1912 roku w czasie wykopalisk w Amarnie. No i ostatnia postać, o której chciałem powiedzieć, to też jest znana na pewno, bo jest to Hatshepsut, kobieta legenda, której Kleopatra mogłaby tak naprawdę czyścić sandały. Hatshepsut była córką faraona Tutmozisa i Ahmes, siostry faraona Amenhotepa I. Dla utrzymania sukcesji władzy poślubiła swojego przyrodniego brata, który zmarł po 14 latach panowania. Następcą tronu miał zostać jego syn Tutmozis III, lecz był w tym czasie nieletni. Nie właśnie wtedy właśnie na scenę polityczną Egiptu wkroczyła Hatshepsut jako regentka. Mniej więcej pomiędzy trzecim a siódmym rokiem regencji Hatshepsut postanowiła przejąć władzę i obwołała się faraonem. Jedno z jej imion królewskich brzmiało Henemet Imen Hatshepsut, czyli ta, która obejmuje Amona, pierwsza z dam. No, bardzo szybko rozpoczęły się też działania propagandowe mające na celu legitymizację jej władzy. Kazała przedstawić się jako współwładczyni już w czasach jej ojca i rozpoczęła budowę świątyni grobowej w Deir el-Bahari, na murach której ukazane zostało jej boskie pochodzenie i intronizacja. Oczywiście z czasem królowa przedstawiana była w całości w postaci męskiej. No i w swoim panowaniu opierała się w sumie Na doradcach. Uważa się, że prowadziła taką pacyfistyczną politykę zagraniczną, choć znane są przekazy o jej wyprawach do Nubii, Syrii, Palestyny, Mał czy też do Puntu krainy Kadzideł. Zdaje się, że do podobnej roli w ogóle przygotowywała także swoją córkę Neferurę, którą kształciła pod pilnym okiem swojego doradcy Senenmuta. Jednak około 11 roku panowania księżniczka umarła, a jej nauczyciel popadł w niełaskę królowej. No, po śmierci Hatszepsut rządy w państwie przejął ponownie Tutmozis III, który natychmiast nakazał wymazanie z pamięci jej imienia, oczywiście jej posągi wtedy zaczęły być rozbijane. Tak naprawdę Hatszepsut po dziś dzień wzbudza zarówno fascynację, jak i kontrowersje. Jedni uważają ją za próżną, ambitną i pozbawioną skrupułów, inni zachwycają się jej tradycjonalizmem i surowością, inteligencją. Miała określone poglądy i dokładnie wiedziała, w jaki sposób chciała sprawować rządy w kraju nad Nilem. Także w ten sposób starałem się przedstawić 5 takich chyba najbardziej wpływowych kobiet Egiptu. Chyba że znacie jakieś inne, to umieszczajcie w komentarzach.